Byłam wczoraj w lumpie i kupiłam tam trzy takie motki pomarańczowo-białe i taki neonowy pomarańczowy. Dobrałam do tego taki motek z taką włóczką, która nie jest taka regularna, tylko ma gdzieś tam pogrubienia i zrobimy sobie z tego torebkę. To są moje inspiracje, czyli chcę zrobić taką trochę owalną torebkę, ale małą, bo dosyć mało mam tego materiału i mam nadzieję, że mi wystarczy. Także zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie. Jeszcze nie robiłam takiego modelu torebki i zobaczymy, zobaczymy, bo zastanawiam się, jak to zrobić i wydaje mi się, że wiem, jak zrobić taką torebkę, ale wiadomo, zawsze może wyjść różnie, prawda? Także zaczynam od połączenia ze sobą tych trzech motków. Myślę, że wyjdzie całkiem ciekawy materiał do tworzenia torebki, nawet gruby, więc zastanawiam się nad ósemką. Powiem Wam, że chyba nawet na osiem milimetrów jest to włóczka, którą stworzyłam, także będzie szybko się robiła. I zaczynam od wykonania spodu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jednak zmiana planów, zmieniam szydełko na sześć milimetrów, nie osiem, bo stwierdziłam, że jak to ma być torebka, to lepiej, żeby ona była bardziej zbita. Po prostu, więc zmieniam na sześć i chyba sobie po prostu zwinę to w jeden motek, żeby mi było po prostu łatwiej robić tą torebkę.
Przeszłam już do robienia uchwytu i robię go jako taką tubę, którą później przymocuję z drugiej strony, dzięki czemu ten uchwyt będzie taki bardziej masywny i chyba ten kształt nawet mi wyszedł. Takie trochę jajo, ale właśnie o to chodziło.